Cześć wszystkim. Od ostatniego materiału minęły trzy dni, więc dziś omówienie ostatnich trzech dni walk na Ukrainie. To jest dwudziestego, dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego dnia wojny. Zapraszam do oglądania i komentowania. Myślę, że najlepiej będzie zacząć od południa, ponieważ tam dzieje się najwięcej. Rosyjska flota desantowa ponownie pokazała się pod Odessą. Do desantu jednak nie doszło, ponieważ prawdopodobnie byłby on skazany na porażkę. Ostrzelała ona za to kilka nabrzeżnych miejscowości w rejonie Odessy i samą Odessę. Zwyczajnie pokazuje się od czasu do czasu na horyzoncie, strasząc Ukraińców możliwością desantu, co samo w sobie angażuje pewne siły. Mikołajew broni się z dosyć dużą skutecznością. Ukraińcy informowali nawet o kilku kontratakach, jednak bez większych sukcesów. Bardziej w ramach działań zaczepnych, skierowanych często w artylerię ostrzeliwującą miasto. Podają oni, iż odepchnęli wroga około siedemnaście kilometrów od miasta, co zapewne jest zgodne z prawdą, ale należy sobie też uzmysłowić, że nie jest to tak, że Rosjanie trzymają wojska dwa kilometry od miasta, tylko ich główne siły oblegające miasto są najczęściej w bazach artylerii około dziesięć do dwudziestu kilometrów od samego miasta, więc to odepchnięcie nie jest tak wielkim sukcesem, jak Ukraińcy chcieliby, aby było. Jakiś czas temu podawałem informacje z Chersonia, jakoby siły ukraińskie miały tam dokonać sabotażu i zniszczyć około trzydziestu rosyjskich śmigłowców. Jak mówiłem, nie były one potwierdzone i dalej ich potwierdzenia nie ma. Jednak tym razem armii ukraińskiej udało się zaatakować owe lotnisko w Chersoniu, gdzie dokonali oni zniszczeń kilku śmigłowców. Kilku, czyli czternastu, i straty te są potwierdzone przez zdjęcia satelitarne. Mimo to front południowy jest frontem, na którym Rosjanom idzie zdecydowanie najlepiej. Posuwają się oni po obu stronach Dniepru na północ, w kierunku Krzywego Rogu oraz Zaporoża, gdzie notują pewne postępy, lecz całe natarcie odbywa się stosunkowo wolno. Rosjanie prowadzą również ostrzał Nikopola z drugiej strony Dniepru. Jeśli chodzi o sytuację Mariupola, jest ona tragiczna i choć mam wrażenie, że mówię o tym w każdym materiale, tak z każdym materiałem jest coraz gorzej. Mimo to Ukraińcom udało się przeprowadzić ewakuację mniejszych lub większych grup ludności cywilnej. Samo miasto stało się obiektem zaciekłych walk, włącznie z walkami pancernymi. A w samym mieście o ostrzale artyleryjskim nie wspomnę, bo to już jest w sumie norma. Jeśli chodzi o linię obrony w Donbasie i Ługańsku, trzymają się one, choć wojska, które się tu znajdują, zmagają się ze stałą groźbą otoczenia i odcięcia przez Rosję. Z kolei Ukraińcy wyprowadzili serię kontrataków pod Charkowem, które, choć małe w skali, częściowo odepchnęły Rosjan od oblegania miasta. Rosjanie próbowali odzyskać utracone w wyniku tych kontrataków tereny, jednak skutki tych natarć nie są znane. Między Charkowem a miejscowością Sumy Rosjanie stworzyli pewne wybrzuszenie, jednak Ukraińcy zaatakowali ich zaplecze, między innymi miejscowość Ochtyrka.
Celem odcięcia nacierających wojsk. W najbliższych dniach poznamy efekty ukraińskich prób. Jeśli chodzi o Sumy, Rosjanie przypuścili na nie szturm szesnastego marca, który zakończył się niepowodzeniem, wobec czego dzisiaj, czyli siedemnastego marca, prowadzili oni jedynie ostrzał tej miejscowości. Ukraińcy też wręcz prześladują zaplecze wojsk prowadzących natarcie z kierunku Kurska na Kijów. Z kolei w Czernichowie trwa obrona. Ciężko powiedzieć, że Czernichów jest otoczony, ale ciężko też powiedzieć, że otoczony nie jest. Mimo to trwa jego obrona, a sami Rosjanie prowadzą, dość powiedzieć, że intensywny ostrzał miasta. Jeśli chodzi o stolicę, co tu dużo mówić. Rosjanie prowadzą jej ostrzał, czasem intensywny, czasem sporadyczny, jednak warty odnotowania. I nie udaje im się podejść do Kijowa od wschodu. Są blokowani między innymi w miejscowości Browary. Z kolei jeśli chodzi o zachód Kijowa, walki tam dalej mają charakter pozycyjny. Pojawiają się doniesienia o nowych kolumnach rosyjskich w okolicy Kijowa, co może sugerować próbę pełnego otoczenia Kijowa od zachodu. Wątpię, by Rosjanie byli na tyle szaleni, aby próbować szturmować miasto. Z pojedynczych informacji, które zebrały się przez te trzy dni, warto zacząć od faktu, iż na terytorium Białorusi pojawiają się kolumny rosyjskie oznaczone literą V. Prawdopodobnie przemieszczają się one w stronę Brześcia. Przemieszczanie owych kolumn może być początkiem przygotowań do ataku mającego na celu odciąć Ukrainę od granicy z Polską. Atak ten był już stosunkowo dawno zapowiadany, jednak do niego nie doszło. Mimo to Rosjanie mogą czuć ogromną wręcz potrzebę odcięcia Ukrainy od Zachodu, choćby dlatego, że Stany zapowiedziały kolejny ogromny pakiet pomocowy uzbrojenia dla Ukrainy. Kolejnym wartym odnotowania faktem jest to, że pojawiają się pierwsze informacje, jakoby strona ukraińska z rosyjską znalazły pewne nici porozumienia, czego podwalinami ma być neutralność wojskowa Ukrainy, na zasadzie takiej, iż posiadałaby ona swoją armię, jednak bez obcych baz wojskowych oraz bez obcych żołnierzy. Ukraińcy podają jednak, iż taki scenariusz jest możliwy tylko pod warunkiem konkretnych gwarancji bezpieczeństwa ze strony państw Zachodu. Jednym z takich państw miałaby być Turcja. Tymczasem sam prezydent Turcji Erdogan zaprosił Putina na bezpośrednią rozmowę z prezydentem Ukrainy, której Turcja miałaby być gospodarzem. Z informacji wojskowych zidentyfikowano czwartego rosyjskiego generała, który zginął w czasie rosyjskiej agresji na Ukrainę. Jest nim generał major Oleg Mitajew, dowódca sto pięćdziesiątej Dywizji Zmechanizowanej ósmej Armii Ogólnowojskowej Południowego Okręgu Wojskowego. Sami Rosjanie, jako element wojny propagandowej, coraz częściej chwalą się również sprzętem zdobytym na Ukraińcach. Są to głównie ręczne wyrzutnie przeciwpancerne różnego pochodzenia. W internecie pojawiło się również nagranie kolejnego rosyjskiego śmigłowca, który został zestrzelony przez ukraińską obronę przeciwlotniczą. Ponownie jest to K pięćdziesiąt dwa. Link do filmu postaram się umieścić w opisie.
Maszyna została praktycznie całkowicie zniszczona i całkowicie spłonęła, prawdopodobnie razem z pilotami, ponieważ nie odstrzelono wirników, które są odstrzeliwane przy katapultowaniu się kabiny z załogą. Na koniec dramatyczna informacja, którą podała strona ukraińska. Podczas nocnych nalotów na Sumy rosyjskie samoloty zrzuciły miny przeciwpiechotne P F M jeden. Są to tak zwane miny motylkowe, które mogą zebrać wręcz straszliwe żniwo wśród cywili. To tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Zachęcam do zobaczenia innych materiałów oraz do komentowania. Trzymajcie się!